Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną zjawiskową partię z roku dwa tysiące siódmego, która miała miejsce w Czechach i została rozegrana pomiędzy takimi zawodnikami jak Viktor Kuznetsov oraz Grzegorz Gajewski. Viktor Kuznetsov w tamtym czasie był rosyjskim mistrzem międzynarodowym, nie wiem, może teraz już zdobył tytuł arcymistrza, może zdobył nawet, nie wiem, tytuł ninja, trzeba było doczytać. Jego rywalem natomiast tutaj z perspektywy naszej, grającego bierkami koloru czarnego, jest Grzegorz Gajewski, jeden z topowych zawodników w kraju, moi drodzy, arcymistrz, bardzo silnie grający z rankingiem dwa tysiące sześćset przeszło FIDE. To jest ranking e, bardzo wysoki. Ja tutaj z całą rodziną, jakbyśmy swoje rankingi razem zsumowali, to nie mielibyśmy nawet dwieście. No dobra, moi drodzy. Tyle słowem wstępu, nie będę przeciągał. Partia iście szalona, powiem szczerze, tutaj Kuznetsov wybiera partię hiszpańską, goniec B pięć, bardzo popularna, niezależnie od poziomu tak naprawdę, A sześć obrona Morphy'ego, tłuczenie, odchodzenie, tutaj goniec zostaje zachowany, C dwa, goniec będzie, moi drodzy, tutaj e, silną figurą, on ogólnie rzecz biorąc jest dosyć istotny, tak jak i w partii włoskiej, nie chcemy go zazwyczaj wymienić, chociaż jest wariant wymienny, kiedy się bije, ale to akurat nie dzisiaj. Skoczek F sześć, moi drodzy, w tym momencie e, i roszada. I teraz tak, co byście zagrali? B pięć, goniec C siedem, bić pionka, no bicie pionka, no jest możliwe, D cztery, wieża, wieża na E, tam chyba ten pionek jest odbity i biały dostaje jakąś tam, mm, jakąś tam aktywność. Goniec C siedem, solidnie, do tej pory wszystko, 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 wszystko mam nadzieję logicznie. B pięć, goniec odchodzi i teraz nie roszada, nie goniec B siedem, tylko D sześć, takie skromniutkie D sześć, żeby bronić tego piona. Ok, C trzy, budujemy D cztery, w razie jakichś napadów goniec ma furtkę. Rolada, H trzy, jakieś stopujące, furtka wiadomo jak jest, skoczek A pięć poszedł po gońca, goniec odszedł na C dwa i D pięć. Ruszenie, poderwanie centrum, moi drodzy, uderzenie w piona E cztery. No dobra, bicie wchodzi w grę, ale teraz uwaga, E cztery. Nie odbicie od razu, tylko E cztery. Skoczek dobrze tu stoi, skoczki ogólnie na F stoją świetnie, a skoczek musi odejść, no nie ma rady, moi drodzy. Czy jest rada? No przecież to można bić. No tak, to można bić, z tym, że moi drodzy, w tej wersji językowej e, czarne zostają z parą gońców, mają świetne gońce, ten pionek zostaje odbity i ogólnie rzecz biorąc jest rekompensata. No dobrze, no to moi drodzy, skoczek G pięć poszło w partii. Żeby to odbić skoczkiem. Taki pomysł tutaj Rosjanina. Myślę, że niezły. No dobra, to teraz skoczek dopiero bije, moi drodzy, D pięć, skoczek bije cztery i w tym momencie F pięć z tempem. A o to chodziło, żeby skoczka zwabić tutaj i go zaatakować. Pchnąć F cztery, a może do spodu F trzy. Kto to wie, skoczek G trzy, F cztery, skoczek wraca na cztery, F trzy. Proszę Państwa, do końca pion doszedł i tak naprawdę zafiksował troszeczkę te piony. Można było wybić, można przepchać, ale wtedy słabnie punkt H trzy. Więc w tym momencie zignorowały to białe, kompletnie zagrały D cztery. Po F G ten pionek jest taką swoistą tarczą. Król się czuje wbrew pozorom komfortowo, nie można mu zagrozić, okej, ten, pion, ten punkt słabnie, aczkolwiek no, ta roszada jest w jednym kawałku, tak? Niepokrojona. Ktoś mógłby uznać teraz, że... Przepraszam.
Po posunięciu skoczek G trzy. Ktoś mógłby uznać, że pionek jest do wzięcia, ale nie jest. Dlaczego? Pytanie do Was. Chwila dla fotoreporterów. Dlaczego nie można wziąć pionka gońcem? Bo hetman H pięć z podwójnym atakiem. Przytruty ten pion póki co. Hetman D sześć, moi drodzy. Zaraz zostaną połączone wieże, goniec B siedem, świetne gońce, hetman aktywny, skoczek być może przyjdzie na C cztery i będzie się działo. No dobra, w tym momencie, moi drodzy, goniec C cztery. Goniec chce wziąć kontrolę nad tą przekątną, bo goniec B siedem przychodzi, czyli walczyć z tym gońcem, być może odbić też piona. Goniec B siedem i pytanie do Was za sto punktów. No dobra, za sto dwadzieścia. Czy warto odbijać tego piona teraz? Czy można? Okazywało się, że niby można, ale wchodzi jakiś tam motyw stockfishowy. Wieża bije F dwa, król bije, to słabnie. I w tym momencie, moi drodzy, wieża F osiem z tempem. To jest bardzo słabe, skoczek zostaje podciągnięty. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Goniec tutaj się otwiera i problemy ma czarny nieprawdopodobne. Nawet po tym, że, nawet po tym jak czarne po prostu oddadzą, oddadzą materiał, tak? Dlatego też w tym momencie białe nie zech-, nie zechciało tego piona odbić na G pięć. No to jest taka tarcza, spokojnie, nie musi tutaj wcale nic otwierać. Ten pion może tu stać, to on tak naprawdę jest, tak jak mówię, taką, taką tarczą swoistą. Skoczek, moi drodzy, F pięć z atakiem na hetmana. Hetman F sześć myślałem na początku. Może tym hetmanem po prostu odejść i, i tyle, nie wiem, hetman F trzy i gramy w szachy, nie w warcaby. Tutaj jednak odważna, zobowiązująca decyzja strony Gajewskiego. Wieża bije, moi drodzy, F pięć. Oddanie jakości, ale za tutaj podłączenie kolejnej figury z tempem. No to jest niedorozwój, powiedzmy sobie jasno. A król stoi, no, jak stoi. Te figury, moi drodzy, czają się. Czają się bardzo mocno. Zobaczcie, wszystkie w tę stronę skierowane. Skoczek też patrzy tu. No, tam z tyłu, ale, ale patrzy. No dobra, moi drodzy, co grać w tym miejscu? Można odejść gońcem, można zagrać hetmanem na G cztery. Dużo jest ruchów. Natomiast tutaj wieża E sześć. O, kontraatak ze strony białych. Biały mówi, no dobra. Teraz ja dochodzę do głosu i hetman musi odejść. Hetman zostaje przeproszony bardzo kulturalnie. Przepraszam panią, czy mogłaby pani się przesunąć? I teraz pytanie, czy pani się przesunie? Nie, pani nie ma zamiaru się przesunąć. Moi drodzy, goniec leci, wieża bije F pięć. Co to? Najpierw oddanie jakości, teraz tutaj oddanie hetmana. Tak, dokładnie. Dokładnie tak. Czy poprawne? Nie wiem, nie znam się, ja tu tylko sprzątam. Jedno jest pewne, aktywność, moi drodzy, jest nieoceniona. Dwa świetne gońce, wyśmienita wieża na linię F, centralny skoczek, no i ten bohater z A pięć, bandowy, który chce przyjść na C cztery, ale jeszcze nie teraz. No dobra, moi drodzy, A cztery. No kontratak, próba kontrataku, żeby, nie wiem, otworzyć linię A i, i tutaj wprowadzić wieżę do gry, no bo tędy póki co ciężko, jak widzicie. W tym momencie, moi drodzy, goniec G trzy. O, ciekawy ruch, jest to podwójny atak na jednokrotnie bronionego piona. No można to wybić, z tym, że wtedy przychodzi wieża F jeden i jest szach. Wiadomo, to jest bity, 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 hetman zostaje odbity, czarny jest lepszy. Dlatego też w tym momencie poszło, moi drodzy, F trzy.
Ale to są kolejne osłabienia. Kolejne osłabienia w pozycji, moi drodzy. Jakby nie było. Goniec F cztery. Propozycja wymiany gońców, proszę bardzo. Ale tutaj realizują swój pierwotny plan biały i wybijają po prostu na, na B pięć i wisi skoczek. I co dalej? Co gracie w tym, w tym momencie, moi drodzy? Tu wisi skoczek, później bicie jest tu. No, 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 jakaś tam kontra tym pionem za... Ciekawie zagrał Rosjanin. Goniec bije C jeden w tym momencie jednak, moi drodzy. Powieża bije. O, w tej wersji. Skoczek F cztery. Nie można odbić tu, bo widełki. Czyli goniec jest na razie zatruty. A tym samym bicie tu to jakaś może strata wieży. Ciekawe rzeczy się dzieją. Hetman w tym momencie, moi drodzy, jeden. Zawsze jakaś tam, jakieś oko na, na E osiem jest. Ale w tym momencie goniec bije F trzy. Ależ się dzieje tutaj. Ależ się dzieje w tej partii. No, para gońców. To jest właśnie ta, moi drodzy. To jest właśnie ta siła. I w tym momencie poszło bicie, moi drodzy, na A sześć i wolny pion idzie. No, hetman jest rozegrany. Wieża stoi za pionem. Ale uwaga, przecież to podwala wieżę. Czy można brać wieżę? No nie można, bo wchodzi mat, nie? Czyli zobaczcie, wszystko tutaj jest pod kontrolą u arcymistrzów, no i mistrzów międzynarodowych w tamtym czasie. No dobra, jak zagadać e, ostateczny wyrok, moi drodzy, w postaci kombinacji, która robi wrażenie. To nie jest jeden ruch, który kończy partię, ale tutaj robi się już nieciekawie. Czarne mają wygraną, jak to znaleźć, moi drodzy? To jest pytanie kluczowe. Jeżeli widziałeś, widziałaś, skoczek bije H trzy, to gratuluję. Jest szach, moi drodzy. No król niestety musi iść na H dwa i co dalej, jak kontynuować atak, proszę Państwa? Dorabiać? Gdzieś na boku? Poza pracą etatową? Czy coś innego mamy? Jeszcze jest co innego. Goniec F cztery szach. Moi drodzy, no trzeba się albo zasłonić hetmanem, albo po prostu wybić tego skoczka. W partii poszło król bije H trzy. Co kombinuje czarny tutaj? Oddaje kolejne figury? Tak. Oddaje kolejne figury. Promocja. Na G jeden. Na jaką figurę? Na skoczka. To jeszcze tego tu nie grali chyba, nie? Wiadomo, to się czasami dzieje. Jest to tempo, szach, moi drodzy, tak. Więc no, trzeba to wybić. Narzucałoby się wybicie, bo po król H cztery jest mat pionem na G pięć. Niech figura pionem, znacie te tematy. Wydarłem się, co? Uszy zabolały? Sorry, ale wznieciłem się. Moi drodzy, hetman bije G jeden skoczka. Skoczek w ogóle na G jeden się pojawił. Nie hetman, skoczek. To jest coś nieprawdopodobnego.
No i w tym momencie wieża bije dopiero A pięć. Żaden mat oczywiście nie grozi. Chodziło też o taki motyw, jakby nie było odciągnięcia. No i tutaj białe poddają partię. Kogoś to dziwi? Czemu poddają? Grozi cze- checkmate. Wieża H pięć. Dziękuję. No niestety, nie ma co zbierać, moi drodzy. Trzeba by było dać hetmana, ale dwa gońce na, na skoczka. To jest wystarczające, aby to uznać za wygraną. Ale ugrał czarny. Ja wiem, tam były po drodze błędy. Nie wszystko też ogarnę. Nie jestem arcymistrzem, ale jestem szachowym pasjonatem, który lubi gadać o szachach. Moi drodzy, na mnie zrobiło ogromne wrażenie ta partia, szczególnie ta, ta, ta under promotion na skoczka. Coś niesamowitego. Dobra, dziękuję za uwagę, moi drodzy. Mam nadzieję, że, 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 że partia się podobała. Dajcie znać i co. Do usłyszenia na kolejnych produkcjach hollywoodzkich.